Witajcie serdecznie, moi drodzy, dzisiaj w bardzo nietypowych warunkach, bo na budowie jednego z chyba z piękniejszych obiektów, które niebawem zostaną otwarte. Na razie więcej szczegółów nie możemy zdradzić. W towarzystwie lidera branży druku ściennego w Polsce, Tomek Pasciciel, wydrukowani.pl.
Jesteśmy w nowo powstającym muzeum w Opatowie i na tą chwilę tylko tyle możemy Wam powiedzieć. Drukujemy od ponad tygodnia. Plus minus jest to około 200 metrów kwadratowych druku w różnych konfiguracjach, więc drukarkę testujemy na wszystkie możliwe sposoby. Mnóstwo śmiesznych chwil, mnóstwo fajnych momentów. Troszeczkę tylko było jazdy na motocyklu, bo sobota Sandomierz, to tyle udało mi się odwiedzić.
Tak.
Tak naprawdę pogoda też nam na to nie pozwala, ale przede wszystkim praca, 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 bo tak średnio licząc 12-15 godzin dziennie zajmuje nam bycie w pracy i drukowanie.
Dokładnie, dokładnie. Są to bardzo fajne chwile i mega dużo doświadczenia w tym, co robimy. Wzajemnie się uczymy, wzajemnie ten czas dobrze spędzamy. Tomek, ja przygotowałem parę pytań dla Ciebie. Chciałbym, żebyś dzisiaj odpowiedział nam na nie, podzielił się swoim doświadczeniem, podzielił się tym, co robisz na co dzień.
Ja bardzo, bardzo chętnie, tym bardziej, że widzę, że przejąłeś funkcję prowadzącego, co mnie bardzo cieszy, tak, bo zawsze to ja mam ten stres, że prowadzę, a teraz robisz to ty, więc
Pozwolicie, że... Tomek, powiedz nam, gdzie się znajdujemy i co robimy. Tak już od początku.
tak jak mówiłem, niestety bardzo krótko i bardzo zwięźle, ze względu na to, że pewne rzeczy nie muszą zostać jeszcze tajemnicą. Jesteśmy w Opatowie, w nowo powstającym muzeum, gdzie znajdujemy się od ponad tygodnia i drukujemy różnego rodzaju grafiki w różnych konfiguracjach. Łącznie jest to około 200 metrów kwadratowych druku pod jednym dachem.
Niesamowita ilość metrów. Powiedz, Tomek, w jaki sposób pozyskujesz takich klientów?
No, staram się przede wszystkim działać szeroko, co też nie zawsze przenosi odpowiednie efekty, ale jak wiesz, ja na swoją pracę poświęcam bardzo dużo czasu i angażuję się w to, tak jak zawsze powtarzam, na 200%, ponieważ i ty, i ja nie lubimy półśrodków. Natomiast tego konkretnego klienta pozyskaliśmy na targach, a w zasadzie to on pozyskał nas. O tym, jak wyglądało nasze spotkanie i jak do tej współpracy doszło, za jakiś czas z firmą, która wynajęła nas do tego zlecenia, również przeprowadzimy taką rozmowę, więc nie będziemy teraz trochę tego spoilerować, tylko poczekamy, aż te karty będziemy mogli odsłonić troszkę szerzej i właściciele firmy, którzy zlecili nam ten druk, zgodzili się już zresztą na taką rozmowę z nami, więc na to przyjdzie czas.
Dokładnie.
Ale tego konkretnego klienta, to konkretne zlecenie mamy dzięki targom, na których byliśmy. To były targi Rema Days, na których byliśmy wspólnie w styczniu tego roku.
Dokładnie.
A mamy w tej chwili przełom lipca, sierpnia, więc tak naprawdę dogadywanie szczegółów współpracy, tworzenie tego wszystkiego, czyli 200 metrów kwadratowych druku trwa około pół roku.
Do dziś to pamiętam.
Ale jak sam widzisz, przedsięwzięcie jest duże, Powiem szczerze, mnie też to zaskoczyło rozmach, zaskoczył mnie rozmach, ale najbardziej zaskoczyła mnie dbałość o detale, które tutaj musimy zachować.
Niesamowite. Tak.
A jesteśmy w stanie te detale zachować tylko dlatego, bo pracujemy na takim, a nie innym sprzęcie.
To właśnie było drugie pytanie, które chciałem zadać, bardzo szybko wyprzedziłeś. Właśnie opowiedz nam o tych aspektach technicznych. Dokładnie mam tu na myśli drukarkę, która pracuje w bardzo ciężkich warunkach, w warunkach zapylonych, w warunkach, gdzie jest dużo ludzi, dużo pracowników, ludzi, którzy wykonują różne prace, wiercą w ścianach, kurzą. Przy tym wszystkim my musimy się odnaleźć z naszymi drukarkami, które są rozstawione na 2, na 2,5 metra.
Tak.
Z sufitów wystają różnego rodzaju kable, ponieważ no, jesteśmy na etapie elektryki, tak dokładnie. Powiedz mi, jak to wygląda właśnie technicznie, jak jest drukarka przenoszona, jak są tego typu rzeczy robione.
Najważniejszą rzeczą, którą udało nam się uzyskać na tej realizacji, to jest bardzo fajne porozumienie między nami, czyli ekipą, która drukuje na ścianach, i inną ekipą, która wykonuje różne prace. Panowie doskonale zdają sobie sprawę z tego, że sprzęt, na którym pracujemy, to jest sprzęt drogi, to jest sprzęt bardzo delikatny. Naprawdę na niego uważają i uważamy też na niego my. To nie są idealne warunki do pracy drukarki ściennej, ponieważ tak jak powiedziałeś, jest tu duże zapylenie, duży brud, duży kurz. Natomiast panowie też wzięli to do siebie i w momencie, kiedy coś wiercą, oklejają pomieszczenie, w którym wiercą, żeby tego nie pylić, starają się to zminimalizować.
Tak.
Natomiast co chodzi o samą mobilność, no to tutaj wygrywamy bardzo mocno, jeśli chodzi o przestawianie się ze ściany na ścianę, ponieważ umożliwia nam to właśnie sprzęt marki WallPen. Ta funkcjonalność i ta mobilność tego sprzętu pozwala nam prawie idealnie ocenić, ile czasu będziemy danego dnia w pracy, ile czasu będziemy danego dnia drukowali daną rzecz. Tak to wygląda.
Zatrzymajmy się tutaj jeszcze na chwilę. Jakbyś mógł porównać to z swoją poprzednią drukarką, marką chińską, tak? Drukarką chińską. Jakbyś mógł teraz wyobrazić sobie, że na tej stricte budowie masz drukarkę chińską, czy to by tak samo pozwoliło tobie na takie sprawne działanie, czy tej samej jakby tutaj ilości osób, które to obsługują?
Na tej realizacji jesteśmy we trzy osoby i pracujemy na dwóch drukarkach marki WallPen.
Odnosząc się konkretnie do tej realizacji, drukarką chińską nie byłbym w stanie wykonać, musiałbym się zastanowić, mógłbym wykonać jedną realizację, jedną grafikę. Dlaczego? Dlatego, że zleceniodawca bardzo jasno i precyzyjnie określił chociażby marginesy, na których pracujemy. Marginesy, czyli miejsca, w których druk ma się zacząć. Wszystkie inne drukarki niż WallPen nie pozwalają na osiągnięcie takich marginesów. My każdą grafikę zaczynamy bądź kończymy między 10 a 8 cm od ściany, więc w innych przypadkach byłoby to niemożliwe. Konkretnie na drukarce, na której ja pracowałem, byłoby to nierealne. Po pierwsze, ja znając już sprzęt poprzedni i jego możliwości, jego ograniczenia, nie podjąłbym się takiego wyzwania, bo wiem, czym ono by się skończyło. Mówię to też jak gdyby otwarcie i bez żadnych ogródek. Dbałość o detale, dbałość o szczegóły, marginesy, które musieliśmy zachować, umożliwia nam tylko i wyłącznie praca na drukarce marki WallPen.
Pochwal się nam wszystkim na temat swoich przyszłych realizacji.
W planach mam parę rzeczy, które chciałbym zrobić. Wiesz, że chwalić się za bardzo nie lubię i jak gdyby też część z Was może różnie czytać to, co zamieszczamy w sieci, bo jedną rzeczą jest to, że się wygłupiamy, śmiejemy, tańczymy i śpiewamy, co różnie nam wychodzi, natomiast spotkało się to z całkiem niezłym odzewem, ale pozwalamy sobie tylko na to dlatego, ponieważ między nami panuje fajna, fajna atmosfera, to raz, a dwa, na tą atmosferę składa się to, że sprzęt pozwala nam to robić. Bo w momencie, kiedy włączamy drukarkę, tak naprawdę siedzimy sobie spokojnie, każdy robi swoją robotę i czasami na te głupoty też przychodzi czas. Jeśli chodzi o moje plany, to głośno mogę powiedzieć o tym, że bardzo chciałbym do końca roku mieć jeszcze jedną drukarkę. To jest mój jeden mały plan, mały, wielki.
Bardzo ambitny.
Ambitny, bo jak wiesz, również sam koszta posiadania takiej drukarki są spore, natomiast liczę na to, że będę miał taką możliwość. Tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, chciałbym zrealizować jeszcze jeden tak duży projekt w tym roku, jak ten, który robimy. Dogadujemy te projekty, jesteśmy blisko, to nie są rzeczy, które wydarzają się just like that, bo just like that wpadają nam po prostu realizacje jedno-, dwudniowe, które robimy, z którym absolutnie nie mamy żadnych problemów. Natomiast ta realizacja, ten wyjazd mi osobiście pokazał, ile jeszcze rzeczy trzeba zrobić, ile jeszcze rzeczy trzeba się nauczyć, na jakie rzeczy jeszcze trzeba zwrócić uwagę, w co trzeba się wyposażyć, jak do tego podejść, jak to zaplanować. Tutaj w grę wchodzi cała logistyka, organizacja, chociażby głupia kwestia wyżywienia.
Prądu i wszystkiego innego. Więc ja mega, mega się cieszę, że mogliśmy, że bierzemy w tym udział, że to zrobiliśmy, bo naprawdę jesteśmy już na końcu. Mega się cieszę z tego, że Twoja firma i Twoja drukarka pomaga nam w tej realizacji. Bardzo cieszę się z tego, że Łukasz, który ma nowy pseudonim, możemy jasno powiedzieć, Zontes. Zontes ogarnia tematy już praktycznie sam, więc jest pełnoprawnym już drukarzem. I to są rzeczy, które mnie budują. To są rzeczy, które mnie napędzają i ja w tą stronę chcę iść i naprawdę do końca roku chciałbym mieć dwie drukarki i robić duże, fajne, piękne projekty i się nimi chwalić.
Zanim przejdę do kolejnego pytania, podsumowując to, co powiedział Tomasz, nasuwa mi się na myśl coś takiego, że każdy z kierowców, który zdaje egzamin na prawo jazdy, powinien przynajmniej spędzić parę dni na takim torze, który dostosowuje umiejętności do różnych warunków atmosferycznych. Tak każdy drukarz moim zdaniem powinien spędzić tydzień czasu na takim poligonie jak tutaj, aby zostać tak doskonałym drukarzem, bo ja to tak odbieram.
Dosłownie poligonie. Znaczy to jest najlepsza forma szkolenia. Nie ma innej żadnej formy szkolenia, które pozwolą w tak krótkim czasie, krótkim i niekrótkim, w tak zintensyfikowanym czasie dostarczyć taką ilość doświadczeń. Zobacz, z iloma problemami my się tutaj musieliśmy zmierzyć, z iloma o których ilości ilu problemów nie mieliśmy w ogóle pojęcia, a w sekundę znaleźliśmy na nią odpowiedź, na nie rozwiązanie i możemy sobie spokojnie drukować. Ja przede wszystkim chciałbym powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Co ta realizacja też mi pokazała. Ta realizacja pokazała mi, że wchodzenie w świat druku ściennego stosując półśrodki nie ma absolutnie żadnego sensu. Nie dajcie sobie powiedzieć, że można, idąc drogą na skróty, osiągnąć sukces. Drogi na skróty dla mnie, jako właściciela firmy wydrukowani.pl, jako człowieka, który trochę drukuje, nie ma tutaj drogi na skróty. Dla mnie drogą na skróty jest robienie małych projektów, małych realizacji sprzętem niewiadomego pochodzenia, bo tak to można powiedzieć. Więc nie dajcie sobie wmówić, że można zacząć coś budować półśrodkami. Nie. Albo grubo, albo wcale.
Czy rekomendujesz zakup dla naszych przyszłych klientów drukarkę WallPen?
To, co powiedziałem przed chwilą. Moi drodzy, nie stosujcie półśrodków. Nie idźcie na skróty.
Nie szukajcie półrozwiązań, jeśli chcecie wejść w świat druku ściennego. Robić takie realizacje, na których zarabia się konkretne pieniądze, bo to też trzeba o tym powiedzieć, bo to nie jest nasz kaprys i nasza zabawa i nasze hobby, tylko to jest nasza praca. Ja z tego, co robię, utrzymuję swoją rodzinę i jak gdyby spełniam swoje hobby i to jest mój sposób zarabiania. Nie, dzisiaj, gdybym miał cofnąć czas, wiem, że jest to niemożliwe, ale ostatnio ktoś powiedział mi i ja się tego trzymam, ty mi to powiedziałeś, nie stać nas na kupowanie tanich rzeczy. Ja nie chcę powiedzieć, że popełniłem błąd, ale odrobiłem lekcję. Czy dzisiaj, gdybym miał stanąć przed tym samym wyborem, bym dokonał tego zrobiłbym to samo? Dzisiaj, mając tą wiedzę, zdecydowałbym się od razu na zakup drukarki WallPen. Dlaczego? Dlatego, że ta drukarka nie jest półśrodkiem. Dlatego, że ten sprzęt pozwala zrobić takie realizacje, na których zarabia się konkretne pieniądze i my chcemy zarabiać w świecie druku ściennego konkretne pieniądze, bo nie jest sztuką kupić drukarkę, pojechać do cioci i zrobić jej obrazek metr na metr. Super, jedźcie, róbcie, testujcie, szkolcie, ale nie miejcie później pretensji, że nie przekłada wam się to na zarobki. Zarobki robi się na dużych realizacjach i na fajnych projektach, i na wymagających projektach. Żeby zrobić wymagające projekty, jest do tego potrzebny najlepszy sprzęt. Ja dzisiaj z tego miejsca mówię jasno, tylko i wyłącznie drukarki marki WallPen są w stanie dostarczyć nam usługę druku ściennego na najwyższej jakości. Nie ma półśrodków. Albo robimy coś super i dobrze, albo nie róbmy tego wcale.
Kochani, serdecznie dziękujemy za tą rozmowę. Zapraszamy do naszych biur na Łęczyckiej 14 w Bydgoszczy, po to, żeby właśnie doświadczyć druku ściennego, po to, żeby zobaczyć, jak się pracuje naszą drukarką, w jaki sposób można zarabiać na jej pieniądze.
Dokładnie, przyjedźcie do Bydgoszczy, Łęczycka 14. Razem z Miwol Polska, moja firma wydrukowanie, mamy tam biuro. Przyjedźcie, dotknijcie, jest tam Michał, bywa tam Łukasz, jest Zontes i jestem również ja, więc bardzo chętnie pokażę Wam ten sprzęt. Bardzo chętnie, jeśli macie ochotę, zabiorę Was ze sobą na realizację, na której będzie to oczywiście możliwe. Więc nie wahajcie się, dzwońcie, piszcie, wysyłajcie wszelkiego rodzaju wiadomości, a panowie z Miwol Polska na pewno na to odpowiedzą.
Tak, albo tu, albo tu wstawimy gdzieś linka do naszej strony. Klikajcie, dzwońcie, piszcie. Do zobaczenia. Dziękujemy.
Trzymajcie się, hej.
Pa.